Dzień dobry widzowie, z tej strony Blazer, już drugi odcinek z My Summer Car po bardzo długiej przerwie. Tym razem dostałem od Mobenixa save'a z gry, za co bardzo ci dziękuję, ziomuś, bo no gdyby nie ty, to bym się trochę wkurwił w trakcie budowania tego pierdolonego samochodu. Dlatego dzięki bardzo, widzowie, wbijamy 2000 subskrypcji, więc koniecznie zejdź tam na dół i zasubskrybuj kanał, a my co, lecimy do odcinka. Kurwa, nie. Lecimy z tym koksem, mam to w piździe. Zapierdalamy! Ja nie dojadę. Kurwa. No i trójeczka wbita. O chuj. Kurwa, czemu to jest to samo miejsce? Odcinek temu w tym samym miejscu się wyjebałem. Coś mi tam wypadło. A jebać to. Widzę, że moje nadwozie jest zajebiście skrętne. Się zaraz wypierdolę. Nie, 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 nie. Autentycznie. O chuj. Ale mną wypierdoliło. Chuj wie, co mi odpadło, wyjebane. I czwóreczka, 7 litrów pali, ja nie mogę. Nie. O kurwa! Ja pierdolę, jakie to jest gówno! Co to się kurwa stało?
Physics lesson.
Ja pierdolę. A, no spoko. Działa, działa, dobra, no to jedziemy dalej, co nie? No patrzcie, jedzie? Jedzie. Widzę, że kurwa podwozie dalej w formie. Kurwa, już rozjebałem tę sumę, co nie? Wiecie co, jest jedna rzecz, którą chciałem zrobić. Nie, tego nie chciałem zrobić. To co zrobimy? O ty kurwo, ale bym go tak fajnie zepchnął. Chodź, patrzcie, patrzcie kurwa na to, patrzcie kurwa na to. To będzie takie piękne. Kurwa, tego nie chciałem zrobić. Ja pierdolę, kurwa. Pierdolnięty deklu. Ale czego mi spierdalasz? Co za śmieć. Nie dość, że mi rozpierdolił samochód, to jeszcze kurwa jest pedałem. To by mi takie coś naprawił. Dobra, jedziemy, kurwa. Dla wszystkich, którzy mówią, że mi się nie uda, to niech się pierdolą. Kurwa, bo jest środa, co nie? Środa dzień loda, ale poczekamy na niedzielę, na sobotę i zrobię kurwa wyścigi. Nie ma chuja, że tego nie zrobię. I w lewo. Kurwa! Jebane tłoki, no ja pierdolę. Nie. Kurwa! Do kurwa pierdolonego chuja. Ja pierdolę, ale trzeba być pierdolniętym, żeby kurwa takie robić drogi. Pierdol się Finlandio, kurwa. Stankujemy na wszelki do pełna. Kurwa. Dobra, co rozpierdoliliśmy tym razem? Okej. No kurwa! Ja pierdolę! Się to kurwa no musiał dać do oklepania. Ale damy kurwa ciśnienie, jo!
I szczerze, ja bym se kupił jakieś rzeczy do samochodu. Piwo blisko mnie, piwo to moje paliwo, kurwa. My mamy w sobie moc, napierdalamy całą noc. Nie!
That's the sound of the police.
Ja pierdolę! Ja pierdolę. O chuj, nie, panie policjancie, nic nie piłem. Ja nic nie piłem, przysięgam. Pierdolnij się w niego. Ja pierdolę. Bo ci kurwa coś bo... Okej. Takie mandaty to ja kurwa rozumiem. E ty, bo nim jeszcze wpierdoli się w mój samochód.
Pożar, pożar!
O ja pierdolę. Cześć. Te, bo ja nic nie widzę, o. No nie. Pierdolę tą grę.